Dzisiaj pokażę Buu Sagi. Jest to saga od czterdziestej, od trzydziestej piątej do czterdziestej drugiej. Więc pierwsza forma Buu, Fat Buu, znajduje się na Broken City. E, udajemy się w górę, aby ją zbić. Wszystkie sagi Buu nie biją żadnych obrażeń. Biją naprawdę bardzo mało, ale mają trochę H P porównując do wcześniejszych sag, dlatego polecam poziom minimum dwieście lub dwieście pięćdziesiąt tysięczny, aby je zacząć. Po zbiciu Fat Buu pojawia się jego kolejna forma. Po jej zabiciu musimy udać się do wieży Karina, aby porozmawiać z Piccolo. Po rozmowie z Piccolo udajemy się do komnaty czasu, czyli miejsca, w którym trenujemy Movement Speeda, i tam znajduje się kolejna, e, Buu Saga, którą trzeba zbić. Po zabiciu Buu Sagi musimy się udać do Goku, który teleportnie nas do Yamy. Old Kaioshin da nam pięć tysięcy leveli oraz dwadzieścia soula. Następnie musimy udać się do Dederina i na Broken City, gdzie zbijamy Desert Buu. Po jego zabiciu pojawia się jego kolejna forma, jak to w przypadku Fat Buu. Po zbiciu Desert Buu musimy pogadać z Buu N P C-tem, który teleportnie nas do wnętrza Buu. Tam zbijamy kolejnego moba. Po zabiciu Sagi musimy wyjść z jego wnętrza. Aby to zrobić, kierujemy się w lewy górny róg i musimy porozmawiać z Goku S S J trzy. Po rozmowie z nim będziemy w stanie wbić ostatnią z sag, e, Dragon Ball Z, czyli Kid Buu. Po zbiciu Kid Buu dostaniemy achievement, który daje nam dwa pointsy oraz jeden procent do expa. Kid Buu w porównaniu do pozostałych sag ma bardzo dużo H P, więc bije się go już znacząco, znacząco dłużej.